Witajcie. Nazywam się Marzena Mawricz, jestem psychologiem i psychoterapeutą. A dzisiaj zapraszam Was na rozmowę z Justyną Suchecką, znaną dziennikarką tvn24, która zajmuje się tematyką młodzieży, dzieci, edukacji. Pisze wspaniałe książki, między innymi napisała Young Power, bardzo ważne historie tych niesamowitych młodych ludzi. A w maju ukaże się kolejna książka Justyny, Nie powiemy Ci, że wszystko będzie dobrze. No już sam tytuł brzmi w taki sposób, że na pewno będzie warto wziąć tą książkę z półki. Zapraszam. Justynka, Ciebie jako specjalistkę od młodzieży chcę dzisiaj zapytać, co Ty sądzisz o tym, co się dzisiaj dzieje w polskich domach, czyli nasza młodzież, nasze dzieci po prostu cały czas są w tych domach, w większości są w tych domach dzisiaj i mają naukę zdalną. Jak Ty to postrzegasz?
Myślę, że to jest wielki test dla polskich rodzin, taki test, który trwa już 2 lata tak naprawdę i trochę coś, co obnażyło nam słabość tej polskiej rodziny, relacji w nich, tego postrzegania młodzieży jako jakiegoś podmiotu działań, a nie przedmiotu. I o ile na początku, kiedy zaczęła się pandemia, to zrozumiałe, to był duży stres, to była niewiadoma, o tyle mam wrażenie, że im dłużej w tym jesteśmy, tym bardziej to jest takie podejście dorosłych wobec młodych osób, i rodziców, i nauczycieli, że to trzeba przeczekać i minie. Nie próbujemy się w tym urządzić, nie próbujemy o nich zadbać, niestety, albo próbujemy trochę za mało, tylko cały czas liczymy, że to jest tak jak z przepychaniem do następnej klasy. Jeszcze tylko kawałek, a potem będzie coś nowego do zaopiekowania.
A jak Twoim okiem obserwatora, takiego redakcyjnego, dziennikarza, jak to postrzegasz? Co się dzieje z tymi młodymi ludźmi, którzy siedzą za tymi ekranami?
Kiedy z nimi rozmawiam, bo jednak duża część mojej pracy to są rozmowy z uczniami, z uczennicami, to mam takie poczucie, że od kilkunastu lat nigdy nie było takiego napięcia, nie było takiego stresu, lęku przed tym, co będzie. I to tak na wielu poziomach lęku, czy jutro się odbędą lekcje stacjonarne, czy zdalne, bo mail ze szkoły może przyjść w każdej chwili, czy odbędzie się studniówka, czy w ogóle będą matury, czy będą egzaminy, czy rekrutacja będzie przeprowadzona. To są takie rzeczy, które nam się wydają czasem z perspektywy czasu błahe. Ale jak się ma 15, 17, 18 lat, to jest przecież cały rytm naszego świata.
Tak.
I myślę, że ten stres i to napięcie to jest coś, co się strasznie ujawnia, zwłaszcza w tych ostatnich miesiącach.
Czyli mówisz o takim lęku przed zadaniami, przed tym, że może będzie znowu jakaś dziwna kartkówka, przepytania. Ja też słyszałam o tym, że dzieci w dużej mierze siedząc za tym ekranem, no, doświadczają alienacji, wycofania. Takiego, to się jeszcze bardziej wzmaga u nich i powstaje taki lęk przed nauczycielem, który Zakłóca ten spokój trwania za czarnym okienkiem, czyli że wyciąga do pytań.
Tak, bo czegoś będzie chciał i nie daj Boże będzie chciał ode mnie i to na pewno jest wyraźne.
Mhm.
W klasie też coś takiego mamy, prawda? Kiedy jesteśmy w sali i są takie osoby, które potrafią się niemal pod ławkę schować, żeby nie zostać wyzwane do odpowiedzi.
Mhm. Tak.
No, na Zoomie, Teamsie czy innym komunikatorze, gdzie odbywają się lekcje, paradoksalnie jest to trudniejsze, mimo tego, że wielu młodych nie włącza kamer.
Mhm. Mhm.
To jest duży problem zgłaszany przez nauczycieli, a z drugiej strony coś, co ja absolutnie rozumiem i nie dziwię się im, że nie włączają tego, że nie chcą pokazywać tego swojego domu aż tak bliska i wszystkim.
Nie włącza, tak. Mhm.
Ale to też jest taki lęk przed tym, że ci nauczyciele często, bo na pewno nie wszyscy, mają swoje zadania do wykonania i one niekoniecznie są zbieżne z tym, co młodzi ludzie chcieliby wykonać.
Mhm.
I doświadczyliśmy tego w tym momencie, kiedy przyszli do szkoły we wrześniu i nie wiem, czy też o tym słyszałaś, ale to wiele osób opowiadało, był maraton sprawdzianów, kartkówek, zadań po to, żeby jak najwięcej ocen wystawić.
Mhm. Tak.
Nie po to, żeby nadrobić, czy żeby sprawdzić, co nie potrafią.
Mhm. Nie. Tylko te tabelki, które musi nauczyciel też wypełniać, no to on też ma zadanie przed dyrekcją, tak, przed systemem.
Żeby się zgadzały. Tak, i oni często nie robili tego w złej wierze. Oni po prostu musieli zrealizować te założenia.
Mhm. Cały program, tak.
Mhm.
No ale to niestety było no, znowu bardzo, powiedzmy, może nie aż tak traumatyczne, ale bardzo stresujące doświadczenie dla tych wszystkich młodych ludzi, którzy przyszli do szkoły, a tutaj sprawdzian za sprawdzianem.
No na pewno, bo szkoła to nie powinna być tylko sprawdziany.
Mm.
W tym tygodniu widziałam taką prezentację nastolatków, które robiły różne fajne projekty społeczne. I między innymi te projekty dotyczyły zdrowia psychicznego i dziewczyny, które zrobiły taką akcję Idź pobiegaj, bardzo fajny profil w mediach społecznościowych.
Mhm.
19-letnia Paulina powiedziała coś takiego, co mnie strasznie uderzyło, że ona przez wszystkie te ostatnie miesiące, tak naprawdę to lata, bo to się zaczęło przed pandemią, cały czas słyszała takie sprzeczne komunikaty, które mówiły: teraz jest dobrze, w dorosłym życiu będzie gorzej, a jak pójdziesz na studia, to zobaczysz, jak będzie strasznie, a w pracy to już w ogóle będzie najstraszniej. Równocześnie często od tych samych ludzi słyszała, to jest najlepszy czas w twoim życiu, powinnaś się teraz bawić, no ale powinnaś się też uczyć do matury. A na koniec za każdym razem, kiedy słyszała, że będzie gorzej, a jej akurat było źle, bo była w kryzysie, to ona myślała, no może być gorzej?
To ma być jeszcze gorzej, jak już jest tak fatalnie.
Dokładnie. Tak. I myślę, że ona nie jest w tym doświadczeniu pojedyncza, że to jest takie coś, co my często robimy.
Mhm.
Czy taki komunikat, który im wysyłamy, że teraz jest dobrze.
Czyli, że straszymy, tak? Że straszymy trochę dzieci przed tą dorosłością.
Tak, jakby ona była jakimś takim nieustannym maratonem obowiązków i nieszczęść, a przecież nie musi być.
Mhm. No wiesz, to nie musi być, ale myślę, że to się wiąże z tym, jak my dorośli to doświadczamy. Jakiej presji, tak?
No, dla wielu z nas pewnie tak jest. To...
Jakiej presji, jakich zadań, jak sobie z tym radzimy i to prawdopodobnie przenika znowu do tej świadomości tego młodego pokolenia, bo my to przemycamy w postawie, w słowach, w gestach, czy w tych właśnie straszących myślach.
Mhm.
No ale teraz, jeżeli to ma być gorzej, tak jak powiedziałaś, no to prawdopodobnie też możemy mieć trudność z zauważeniem perspektywy tu i teraz tej naszej młodzieży, tego naszego dziecka. A tam przeżywa bardzo różne momenty przecież, tak?
Myślę, że tak. Oni na tej prezentacji używali takiego słowa, które się pojawiało tam jak refren, że oni są zajechani i że oni są zmęczeni na bardzo wielu poziomach, bo nawet ci, którzy w naszym odczuciu się nie uczą tak dobrze, jakby mogli, albo nie poświęcają szkole tak dużo czasu, jakby mogli, to oni są już wtłoczeni w takie myślenie, że trzeba robić jakieś staże, trzeba robić, nie że się chce robić wolontariat, trzeba się uczyć, trzeba działać, trzeba być aktywnym, trzeba budować swoje portfolio. No jak miałam 16 czy 17 lat, nikt tego ode mnie nie oczekiwał, a my im wtłaczamy takie przekonanie.
Trzeba być aktywnym w social mediach. Trzeba?
Tak, i to nie byle jak, prawda?
A no właśnie.
To nie tylko chodzi o to, żeby coś wrzucać, bo tak to my robimy, a oni jednak tworzą tam personę.
To ma być już taki, o właśnie, tym bardziej, że chyba dla nich częściej ten świat już jest rzeczywistym światem. Nie tak jak dla nas.
Tak, i ja myślę, że w ogóle to jest akurat dobre, że przestajemy rozdzielać, że oni przestali rozdzielać świat realny i wirtualny, bo to tak naprawdę jest jeden świat. Przecież to są często ci sami ludzie, są bardzo podobne relacje. Oni się nawet oburzają bardzo często, kiedy ktoś mówi, że w realu i w wirtualu, i pytają, z jakiej epoki to jest język.
A to bardzo ciekawe, co mówisz.
Bo to nie jest dla nich rozdzielone, zwłaszcza teraz po tych 2 latach pandemii.
No. Mhm. Mhm.
Wszystko się odbywało w wirtualu, imprezy się odbywały na Zoomie, to nie jest wymyślone.
Mhm.
Były takie klasy, które próbowały robić sobie studniówki online w zeszłym roku, w samym szczycie pandemii.
No tak.
To nie jest wirtual, to jest real.
Znaczy, no nie jest. Oni, no tak, to jest dla nich realne i to jest tu i teraz, więc jest, to się dzieje, nie jest to coś takiego.
Mhm.
Ale to jest, wiesz, to jest chyba znacząca różnica między nami w postrzeganiu, bo my się bardzo martwimy, że młodzi ludzie odbierają świat social mediów, internetu jako realność. My się tego boimy.
Tak, myślę, że myślimy o tym wszystkim, co jest tam najgorsze. To znaczy, że tak, że widzą te przefiltrowane ciała czy twarze, że widzą patostreamerów i że oni nie, jakbyśmy odbierali im możliwość oceny, czy coś jest dobre, czy złe, prawdziwe, czy nieprawdziwe.
Tak. Mhm.
I pewnie są osoby, które mają ten obraz wykrzywiony i uważają, że to, co widzą na Instagramie, to jest czyjaś rzeczywistość, ale myślę, że jest ich naprawdę niewiele.
Mhm.
Że to jest oczywiście szkodliwe, nawet kiedy wiemy, że to jest nieprawda i męczące, ale trochę to jest takie postrzeganie, pamiętam jak byłam nastolatką i internet był na kartki, i modem pikał i młodzi ludzie cię nie znają tego dźwięku i miałam swoich przyjaciół z internetu i dla moich rodziców to było coś przerażającego, że ja znam jakichś ludzi, których nigdy nie widziałam na żywo, jak się miałam z nimi spotkać, to był jakiś wielki lęk.
Mhm.
No dzisiaj jak się ma przyjaciół z internetu, to nie jest nic zaskakującego i też nic tak naprawdę strasznego, to są po prostu przyjaciele.
No tak. Dla nas to było wirtualne doświadczenie. Mieliśmy takie poczucie, że wchodzimy w jakiś ekranik, magiczny świat, gadu gadu, gdzieś tam jesteśmy.
Jakiś taki magiczny świat, prawda? I te opisy, które się wymyślało, tak żeby wszyscy wiedzieli symbolicznie, co one oznaczają.
No właśnie, uczyliśmy się wtedy tych emotikonek, co one w ogóle mają oznaczać, a później się okaże, że będą bardzo ważne w komunikacji. No a dla naszej młodzieży to jest świat, tak jak zauważyłaś, realny i wcale nie musi oznaczać zagrożenia, tak jak my się o to bardzo martwimy. Czyli nie musi być zagrożeniem i dla nich to jest życie, spotkanie. Oni w ten sposób się widzą, doświadczają. Ale w tym samym czasie no, Jest gdzieś ta obawa, szczególnie u nas psychologów, jest ta obawa o taką, wiesz, strukturę, jednak taką psychologiczną strukturę młodego człowieka.
Mhm.
Na ile ten system zdalnego nauczania spowoduje, że ci nieśmiali staną się jeszcze bardziej wycofani, a ci, którzy potrzebują bodźców, wzmocnień, no, zaczną, że tak powiem, odczuwać apatię, znużenie, zniechęcenie, bo to jest po prostu taki brak kontaktu takiego fizycznego.
Mhm. To jest bardzo potrzebne.
I no właśnie, i to jest takie zmartwienie nas dorosłych duże, że ci ludzie się nie spotykają poza tym wirtualnym światem.
Mhm. Myślę, że to jest z zasady. Pewnie dużo lepiej wiesz, jak to działa na mózg, czy na tworzenie w ogóle takiej młodej osoby.
Mm.
Ale to też jest coś, na co my mamy wpływ bardzo realny i na co my pozwalamy.
Mhm.
Czasem bardzo nieświadomie, bo z jednej strony chcielibyśmy, żeby się spotykali, a z drugiej dostaję takie komunikaty: idź na boisko. I idź na boisko i co? Mamo, co sobie wyobrażasz, że ja będę robił na tym boisku, kiedy ja nigdy wcześniej na nim nie byłem?
Mhm.
Przed pandemią nie zwracaliśmy uwagi, drodzy rodzice, że czegoś nie robiłem albo że siedziałem więcej w komputerze, bo wydawało się nam wszystkim, bo to też do siebie mówię, że jak już wychodzą do szkoły, to już wystarczy.
Mhm. Tak. Mhm.
I to jest ciekawe, bo mi się wydaje, że to ujawniło olbrzymią, niedocenianą rolę szkoły. Nie jako miejsce, gdzie się uczymy, tylko gdzie się socjalizujemy, gdzie przebywamy ze sobą, gdzie właśnie nawiązujemy przyjaźnie i że tak naprawdę to jest takie piękne określenie Ewy Radanowicz, nauczycielki z Radowa Małego, że w szkole nie chodzi o szkołę w ogóle.
To prawda. Mhm.
I z tym trochę musimy powalczyć. I wiem, że były takie szkoły, i dlatego też lubię mówić o tych nauczycielach, którzy robią fajne rzeczy, które na przykład organizowały nawet w tych największych lockdownach wspólne spacery uczniów po lekcjach, animowały ten czas.
Mhm.
Dorośli pomagali w tym, bo z jednej strony chcielibyśmy, żeby ci młodzi ludzie spędzali ze sobą czas, a z drugiej nie nauczyliśmy ich tego wcześniej. Więc teraz musimy im pomóc.
No właśnie. I od Ciebie bije, ja to widzę, bije taka bardzo pozytywna energia i pozytywne myślenie o młodości, o tych ludziach. Zresztą no, jesteś autorką tej niezwykłej opowieści Young Power, tak?
Dziękuję.
Zatem no, może faktycznie trzeba popatrzeć Twoimi oczami na to młode pokolenie. I co zobaczymy?
Ja pewnie mam trochę założone na nos różowe okulary i nie da się ukryć, że mam taką naturę, że widzę więcej pozytywów niż negatywów, ale gdyby te różowe okulary móc nałożyć innym, to myślę, że zobaczylibyśmy bardzo dużo młodych osób, które nawet jak siedzą przy tym strasznym komputerze, czy wpatrzone w ten telefon,
Mhm.
którym tak straszymy, robią tam po prostu wspaniałe rzeczy. I zawsze jak znajomi mi narzekają na swoje dzieci, które one ciągle siedzą w tej komórce, to pytam, czy kiedykolwiek pytali, co tam robią.
Że nie wiemy tego, że właśnie myślimy o tym, że świat gier to jest świat samotny, albo że media społecznościowe no to są właśnie tylko przefiltrowane zdjęcia, a nie widzimy tych wszystkich rzeczy, które oni tam rzeczywiście robią racjonalnie, kampanii społecznych, takiej oddolnej edukacji, nawet w zakresie zdrowia psychicznego, skrzykiwania się w sprawach klimatu, zbierania podpisów, robienia jakichś akcji wolontariackich, które często w ogóle są poza naszym postrzeganiem, bo nas osobiście nie dotyczą. Więc jak nas nie dotyczą, to nam się wydaje, że nie istnieją. I ja mam tak, że ja się otaczam takimi młodymi ludźmi, od których ja bym się chciała uczyć i mi się wydaje, że ich jest tak dużo, że jedyny błąd, który popełniamy, to że ich nie oglądamy, nie patrzymy, nie pokazujemy, że oni bardzo często od nas słyszą, że poczekaj, aż dorośniesz, albo a teraz to tam taki szkolny projekt, co może zrobić szkolny projekt? No szkolny projekt może zmienić czyjś świat.
No tak. Wspominasz jakąś historię, która najbardziej na ciebie wpłynęła? Tak po prostu cię urzekła jakaś postawa młodego?
Tak. Tak, to jest taka historia, o której teraz bardzo lubię opowiadać, ale jeszcze nie mogłam tego zrobić publicznie, więc to będzie chyba pierwszy raz. W mojej pierwszej książce jeden z bohaterów był 14-letni wówczas Janek Gawroński z Łodzi. Janek jest osobą w spektrum autyzmu, ale jest też samorzecznikiem osób w spektrum. To polega głównie na tym, że Janek pisze świetne listy do różnych instytucji, polityków, firm i realnie działa. Pod jego wpływem zostały zmienione podręczniki, udało się zebrać 100 tysięcy podpisów pod projektem obywatelskim.
Świetnie.
Intercity wprowadziło zmiany w sprzedawaniu pociągów w internecie. Naprawdę bardzo dużo realnych rzeczy. I Janek w pandemii, tego już nie ma w książce, zrobił coś niesamowitego u siebie w Łodzi. Stwierdził, że on ma bardzo mało okazji do spotykania się z rówieśnikami, właśnie to, o czym cały czas rozmawiamy, bo widzi ich albo w szkole, no albo jest jeszcze drugi rodzaj zajęć, które są dla osób w spektrum, zajęcia terapeutyczne. I że on już ma dość tego, że ma tylko edukację i terapię. I otworzył coś, co się nazywa Klubem Świadomej Młodzieży. Do klubu może się zapisać każdy. Jest tam w tej chwili kilkanaście osób w spektrum, ale to nie jest dla osób w spektrum. To jest po prostu dla ludzi, którzy chcieliby poznawać innych. I byłam u nich w grudniu. Zupełnie nie było to związane z moją pracą. Janek mnie zaprosił, żebyśmy właśnie porozmawiali sobie o tym, jak rozwijać pasje, co można robić, żeby te pasje interesowały innych, jak o nich opowiadać. Trochę połączenia warsztatu dziennikarskiego z tym, co oni mają do opowiedzenia. I jak tam pojechałam, to wracając z Łodzi, obcym ludziom w pociągu opowiadałam o tym, że to w ogóle jest jakieś magiczne miejsce na ziemi. No i skończyło się to tym, że pojechałam do nich jeszcze raz, żeby opowiedzieli mi, jak oni odczuwają zdrowie psychiczne i będą bohaterami mojej drugiej książki. Ale najważniejsze właśnie było w tym to, że można stworzyć miejsce do spotkań, które autentycznie jest włączające, które nie jest przepracowane i zaplanowane przez nas dorosłych, bo ono jest w całości Od nich, od osób, które mają kilkanaście lat. Rodzice są tam bardzo z daleka, bo wiadomo, muszą czuwać, ale nie wiem, nie organizują, nie załatwiają sal, nie piszą za nich pism, nie zapraszają za nich gości. Oni to wszystko robią sami i bardzo bym chciała, żeby takich miejsc było jak najwięcej w Polsce, bo okazuje się na koniec, że właśnie brakuje miejsc do spotykania się, brakuje miejsc, gdzie można nawiązywać przyjaźnie, kiedy nie ma szkoły.
Okej. Czyli Janek po prostu stworzył takie miejsce, do których zapraszają ludzi, tak?
Tak.
Różnych z różnego świata, w tym również byłaś i ty tam, których chcą posłuchać, rozumiem, tak?
Tak, ale których chcą posłuchać, od których chcą się czegoś dowiedzieć.
To znaczy, że szukają też autorytetu, szukają ludzi, którzy mogą wnieść w coś do ich świata?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Nie pomyślałam o tym wcześniej, nie pomyślałam o słowie autorytet, bo ono mi się takie zawsze wydawało strasznie poważne, ale tak, myślę, że oni szukają ludzi, którzy mogą pomagać im ten świat zmieniać na lepsze, że będą ich sojusznikami, sojuszniczkami.
To takie, aha.
Oni oprócz tych spotkań z różnymi osobami robią też wspólne wyjścia do muzeum, byli pierwszy raz w filharmonii. Dla wielu osób w spektrum to było życiowe wydarzenie, bo nikt nie przewiduje, że to będą odbiorcy muzyki tego typu. Byli zachwyceni. Widziałam, że zaczynają organizować tam u siebie urodziny dla innych, więc tak, myślę, że to jest to, że oni potrzebują ludzi, którzy w nich uwierzą i trochę z poziomu autorytetu pewnie też, bo chodzi o to, żeby dawać dobry przykład, ale myślę, że bardziej takich, którzy podają im rękę i idą z nimi do przodu i czują się częścią tej społeczności.
Czyli też otwartych na nich, prawda?
Tak, tak.
Na ich potrzeby.
Na ich potrzeby, właśnie na ich pasje, które często są jakoś wykluczane.
Na ich pasję, na ich...
Był tam jednym z chłopaków, który przychodzi do tego klubu, jest Michał, który właśnie skończył 14 lat i ma taką super moc, że jest żywym kalendarzem. Jak mu podasz jakąkolwiek datę z historii świata, wie, jaki to był dzień tygodnia i nigdy się nie myli. I to jest dosyć imponujące, że mówi, no i Kolumb dopłynął do Ameryki w poniedziałek, a ty się urodziłaś w sobotę i on te daty zapamiętuje do końca życia już. No i było to niesamowite, kiedy dowiedziałam się, że w jego szkole do niedawna o tym nie wiedzieli. To znaczy, jak się umie coś takiego, to
Tak niezwykłego.
jest niezwykłe i to jest coś, z czym na pewno można zaciekawić innych ludzi, nawet właśnie rówieśników, bo wyobrażam sobie, że wszyscy go testują, odkąd wiedzą, że on tak potrafi, ale on ma też dużo więcej do zaoferowania i do powiedzenia, ale to mógłby być świetny początek.
No pewnie.
Tymczasem inni tego nie wiedzą, nie widzieli tego nigdy.
Ja jestem w ogóle zafascynowana tą różnicą świata w postrzeganiu osób w spektrum i nas w zakresie emocji, myślenia, tak, tego takiego poznawczego rozumienia w prostocie w ogóle u osób z autyzmem.
Mhm. Tak.
Mnie to zachwyca.
No myślę, że to jest też dla nas trudne. Na przykład ta bezpośredniość i to mówienie prawdy prosto z mostu, bez takiego zastanawiania się i kalkulacji, jak zareagujemy.
Wiesz, no, my cały czas balansujemy między dyplomacją, a być może hipokryzją. Nie wiem, niemniej jednak oni właśnie tą prostotą, no, dla mnie to jest urzekające.
Tak. Mhm.
Natomiast dla świata takiego, w jakim my żyjemy, no to jest wyzwanie.
Warto je podjąć.
Prawda? Jest taki serial, który być może znasz, Good Doctor. I tam jest właśnie bohater, który jest...
To jest duży, świat pełen wyzwań.
Prawda? No ale bardzo ciekawy ten świat. No właśnie, czyli jednym słowem widać u Ciebie zachwyt nad młodzieżą i to dajesz też taki przekaz nam wszystkim dorosłym, żebyśmy się tak tej młodzieży nie bali, bo jest taka tendencja wielopokoleniowa, znaczy, że każde pokolenie o tym...
Ta straszna dzisiejsza młodzież.
Otóż to, że my zawsze mamy taki pomysł, że my tam byliśmy i tutaj jest wspaniale, a potem jest, co z tą młodzieżą, jak to będzie?
To było fantastyczne przy okazji reform edukacji, znaczy straszne, ale fantastyczne do pokazania, jak znalazłam listy rektorów uczelni z lat 90., którzy pisali o tym, jakich słabych studentów dostają i jak ci studenci wielu rzeczy nie potrafią. I nie pisałam, z kiedy jest ten list, i prosiłam ludzi, żeby zgadywali i byli przekonani, że to jest o dzisiejszej młodzieży, która przecież niczego nie wie i nie umie. Było to o nich, bo to przecież pokoleniowo tak by się składało. Ci, którzy studiowali w latach 90., dzisiaj reformują nam edukację.
Czyli każde pokolenie chce mieć poczucie, że jest najlepsze.
Oczywiście.
No i tutaj nawiązałaś do tego, co się dzieje dzisiaj w zakresie ustawodawstwa, w zakresie naszej edukacji. No i co o tym sądzisz?
Myślę, że to jest bardzo niebezpieczne, że reformy, które w tej chwili są przeprowadzane, są dużo mniej dla ludzi zrozumiałe niż to, co się działo jeszcze kilka lat temu. Bo kiedy minister Zalewska likwidowała gimnazja, to można się było z tym zgadzać lub nie. Generalnie było to łatwo ludziom wytłumaczyć, że będzie ośmioletnia podstawówka, nie będzie gimnazjów, co to oznacza. Mniej więcej każdy sobie był w stanie wyobrazić. A zmiany, które zachodzą teraz, to są takie zmiany od podszewki. Coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka, czego czasem nie doceniamy, z czego sobie w ogóle często nie zdawaliśmy sprawy. I dla mnie taką najbardziej uderzającą to są te tak zwane przepisy Lex Czarnek, czyli zmiana, która da siłę kuratorom i to samo w sobie nie jest złe, ale sprawi, jeżeli te przepisy się nie zmienią oczywiście jeszcze w międzyczasie, bo to jest możliwe, że kurator będzie takim nadrodzicem, będzie rodzicem wszystkich dzieci w Polsce, a jak kurator to znaczy, że też minister, bo to jest jednak bardzo ściśle powiązane i że organizacje pozarządowe, które bardzo dużo dobrego robiły w polskiej szkole w ostatnich kilkunastu latach, nie będą do tych szkół przychodzić, nie będą tych dzieci wspierać i to na bardzo różnych płaszczyznach, bo organizacje pozarządowe robią świetną robotę, jeśli chodzi o edukację seksualną, edukację klimatyczną, prawo człowieczą, wreszcie w ostatnich miesiącach bardzo dużo w kwestii zdrowia psychicznego, ciałopozytywności, czyli takich tematów, które młodzież chce poruszać i chce się nimi zajmować. I Rządzący przedstawiają te nasze lęki, bo to nie jest tylko mój lęk, tylko wielu organizacji, wielu ludzi, którzy z młodzieżą pracują, jako takie coś, że sobie wymyślamy, że przecież te przepisy są robione w złej wierze i teraz już mamy dowód na to, że to nie jest wymyślone, bo Małopolska Kurator Oświaty to jest Barbara Nowak, osoba, którą niemal wszyscy już w Polsce znają z bardzo wyrazistych wypowiedzi. Bardzo dużo mówiła o tym, jak chroni praw rodziców przed tymi strasznymi organizacjami, ale kiedy zapytano jej w tym tygodniu, ile razy interweniowała, dlatego że rodzice skarżyli się na jakieś zajęcia, to okazało się, że w ciągu ostatnich 6 lat 6. Więc czy my na pewno wprowadzamy przepisy, których potrzebuje młodzież, czy wprowadzamy przepisy, których potrzebuje minister? No i to są takie pytania, które przy każdej reformie ostatnio sobie zadaję. Czy zmieniamy podstawy programowe z historii i tworzymy słynny hit, dlatego że młodzież tego potrzebuje, czy minister?
Nie brzmi to pozytywnie, to jest ten moment, w którym
Nie. Przestajemy się uśmiechać.
robi się tak nam trochę smutno. Jakie byłoby Twoje przesłanie już na koniec naszej rozmowy dla rodziców i dla młodzieży?
Interesujmy się. Myślę, że to jest coś, czego wszyscy potrzebujemy. Często się może wydawać rodzicom czy uczniom, myślę, że nawet uczniom i uczennicom bardziej, bo trochę ich w tym trenujemy, że ich głos nie ma znaczenia, bo nie mają reprezentacji takiej silnej jak dorośli. Na przykład nauczyciele mają związki zawodowe, młodzież nie ma takiego odpowiednika. Samorządy w szkole to często fikcja, ale to od nas zależy, czy to zmienimy i myślę, że trzeba po prostu śledzić to, co się dzieje, wyrażać swój sprzeciw, nawet jeżeli dziś jakieś przepisy przejdą, które będą niekorzystne, nawet jeśli dziś nie będziemy się zgadzać z ministrem edukacji, no to nic nie jest wieczne. Dzisiaj, jeżeli będziemy budować sojusznictwo wokół spraw, które są dla nas ważne, na przykład właśnie wokół zdrowia psychicznego i będziemy o tym mówić, że to jest istotne, że chcemy, żeby to było elementem programu szkolnego, żeby w każdej szkole był psycholog, nie tak jak dzisiaj w co drugiej, to w końcu na którejś władzy damy radę to wymóc. Jeżeli będziemy czekać i zakładać, że jest źle, lepiej nie będzie, to żadnej zmiany nie będzie.
Powiedziałaś bardzo ważną kwestię, czyli Justyna Suchecka namawia nas do tego, żebyśmy byli zaangażowani.
Tak, to jest chyba nawet ładniejsze słowo, dziękuję.
Żebyśmy byli zaangażowani i żebyśmy tak naprawdę swoje prawa egzekwowali od naszych polityków. Jednym słowem, chyba nie chodzi o to, żebyśmy uprawiali taką walkę pomiędzy rodzicami a nauczycielami, tylko żebyśmy połączyli siły i wiedzieli, czego tak naprawdę pragniemy dla naszych młodych pokoleń, które warto docenić.
I dlatego to ty jesteś specjalistką. <laughs> Pięknie. Lepiej bym tego nie powiedziała.
Justyna, robisz naprawdę kawał dobrej roboty, bo dzięki Tobie patrzymy na młodzież z innej perspektywy, a nie tylko tego pokolenia, które przechodzi przemijając i boi się tego przemijania. Tak więc bardzo dziękuję, że dzisiaj tutaj jesteś z nami i za to, co robisz dla nas wszystkich.
Dziękuję. Dzięki, nie ma czego się bać.
<laughs>